Dla maturzystów najważniejszą, długo wyczekiwaną imprezą jest studniówka. Za tymi drzwiami swój bal rozpoczął Zespół Szkół numer dwa Koper. Pani dyrektor, jak pani wspomina swoją studniówkę?
Oj, kiedy to było? Trochę minęło czasu, ale wspominam ją tak samo jak młodzież obecna. Było wspaniale, krótko i niestety dawno.
Co pani życzy swoim uczniom?
Swoim kochanym uczniom życzę dzisiaj, żeby się bawili wspaniale, a za te sto dni symboliczne, żeby pytania były bardzo łatwe, żeby zdali i żeby sobie wspaniale ułożyli swoje życie i zawodowe, i osobiste.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Najlepsze szkolne wspomnienie.
Najlepsze szkolne wspomnienie. Przychodzi mi najpierw najgorsze na myśl wspomnienie. Poprawienie <laughs> dwójki, kurczę, z rosyjskiego. Ale najlepsze.
Najlepsze szkolne wspomnienie.
No to jest tak, z sensejem wypad na nocny. Nocny wypad z sensejem.
Ja nie wiem, bo ja...
Jakie pytanie?
Dwa tygodnie
Kierowałeś się przy wyborze partnerki.
A, czym się kierowałem? Uro, urodą przede wszystkim. Nie no, zachowaniem i ogólnie, nie?
Jak wam się podoba studniówka?
Git!
Bardzo dobrze.
Jakie jest twoje najlepsze szkolne wspomnienie?
Eee, nie wiem. Ze szkoły nie...
Wagary.
O właśnie, wagary, wagary.
Już za chwilę.
I co dalej?
Znów za rok matura. Za rok
Co najlepiej wspominasz ze szkoły?
Ze szkoły? E, chyba karate.
Jak się bawisz?
E, bardzo dobrze. Studniówka jest bardzo udana. Sądzę, że wszyscy również się dobrze bawią.
Co najlepiej wspominasz ze swoich szkolnych lat?
Na pewno chwile spędzone z kolegami. Są to niezapomniane chwile, które na pewno w życiu wspomnę nie raz.
Kto powinien zostać królem i królową balu?
Ja z moją dziewczyną.
Okej, super. E, jak wam się podoba na studniówce?
Taka jest.
Wymarzona?
O, o tak.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Oczy, które kuszą co dzień, za ten uśmiech zrobię wszystko, co chcesz. Mógłbym patrzeć na nią każdego dnia, tak bez końca.
Kto powinien zostać królem i królową balu?
Ja wiem, że ja zostanę, ponieważ był przekręt. Ja o tym wiem.
Oprócz niej ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że
Jak długo zna się królewska para?
Królewska para zna się, proszę ciebie, cztery lata.
Cztery lata, a w ostatniej klasie, w czwartej, Królewicz wyznał mi, że się we mnie kocha od pierwszej klasy.
No nie będę ukrywał, no koleżanka mnie zauroczyła już od pierwszego wejrzenia, no i, no i tak było.
Ale powiem ci szczerze, że nie spodziewałam się, że będę królową.
A ja wiedziałem o tym, bo tu już mi koledzy oznajmili wcześniej. Poszedł przekręt, no ale nieważne, zostałem, cieszę się.
Ja też się bardzo cieszę, wyszło jak wyszło.
Cieszę się przewa- y, przede wszystkim z tego, że mam taką królową.
A ja takiego królewicza.
Może to jakieś przeznaczenie. Co życzycie, co życzycie swoim koleżankom i kolegom na, na nowy rok?
Zdania matury, egzaminu zawodowego i dostania się na studia. Życzę znalezienia najlepszej pracy. No i wszystkiego, czego sobie tylko życzą.
I żeby wrócili stąd cało i nie spali pod stołem.
Do...
Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma.